Wąż ze stali miał 7 kilometrów długości. Był pancerną pięścią ojczyzny. Jego kręgosłup stanowiło 90 czołgów podstawowych, połączenie potężnego T-90M, ProRiv i ryczącego turbiną T-80 BVM. 150 pojazdów pancernych od BMP-3, po budzące grozę BMPT, Terminatory, stanęło na czele elitarnej rosyjskiej 1 Gwardyjskiej Armii Pancernej, a jej celem było miasto Pokrowsk. Ich misja była prosta, brutalna i zdecydowana. Błyskawiczny manewr okrążający miasto, odcinający główną arterię ukraińskiego frontu w Donbasie. Gdyby się powiódł, dziesiątki tysięcy ukraińskich żołnierzy znalazłoby się w pułapce. Cała wschodnia linia mogłaby się załamać. Kolumna grzmiała autostradą T-518, niczym rzeka dymu z silników diesla i arogancji, pewna swojej przytłaczającej mocy. Ale nie zmierzali w kierunku miasta. Wjeżdżali w pieczołowicie przygotowaną, zaawansowaną technologicznie rzeźnię. A teraz krótkie pytanie do was. Gdybyście byli ukraińskim dowódcą, który stanąłby w obliczu tej przytłaczającej siły, gdzie byście uderzyli najpierw? Czy A. Zaatakowalibyście czołowe czołgi, aby zatrzymać kolumnę B? Uderzylibyście w tyły cystern z paliwem, aby ograniczyć ich zasięg, czy C? Zaatakowalibyście ich system walki elektronicznej i obrony przeciwlotniczej? Dajcie nam znać w komentarzach poniżej, jaką taktykę wybierzecie. Operacja rozpoczęła się zaledwie 6 godzin po wygaśnięciu rosyjskiego ultimatum, a 24-godzinne zawieszenie broni zostało przerwane żądaniem bezwarunkowej kapitulacji garnizonu w Pokrowsku. Odpowiedź prezydenta Zełenskiego rozeszła się po całym świecie, a w jego głosie słychać było bunt. Nie handlujemy naszą ziemią ani ludźmi. Czeka was piekło. Czeka teraz o 4:30 rano, w słabym świetle przedświtu piekło miało odpowiedzieć. Od tygodni Rosja konsolidowała swoje siły w pobliżu Otratajn, przygotowując się do tego decydującego natarcia. Ich kolumna była fortecą w ruchu. Mobilne systemy Pantsir S-1 i Tor M2 tworzyły gęstą bańkę obrony powietrznej. A w jej sercu, ukrytym między pojazdami dowodzenia, znajdował się prawdziwy filar ich ochrony. Mobilny system zagłuszania Krasucha 4. To był strażnik kolumny, zdolny do wytworzenia tarczy elektronicznej o szerokości setek kilometrów, oślepiającej drony, zakłócającej łączność, a nawet dezorientującej systemy naprowadzania nadlatującej amunicji. Gdy kolumna wpłynęła do wystającego punktu Wremiwki, operator Krasucha 4 włączył przełącznik. Bąbel niewidzialnej energii pulsował, a dla ukraińskich dowódców obserwujących sytuację przez drony świat zamarł. Ale Ukraińcy nie tylko obserwowali sytuację za pomocą niskopoziomowych dronów. Mieli ducha w maszynie, wysoko nad nimi krążąc na wysokości poza optymalnym zasięgiem zagłuszania.
Krasuchy obserwował pojedynczy dron rozpoznawczy Lelejka 100. Nie patrzył na czołgi. Szukał samego źródła zakłóceń. Używając zaawansowanego czujnika kierunkowego, określił dokładną lokalizację Krasukha. Słaby impuls energii na rozległych, ciemnych polach. Współrzędne zostały zaszyfrowane i przesłane w milisekundowym impulsie danych. 70 kilometrów dalej operator w ciężarówce M142 HIMARS odebrał misję ogniową. Pierwszy strzał bitwy nie był ani pociskiem, ani dronem. To była pojedyncza rakieta M31 GMLRS, która bezszelestnie wzbiła się w stratosferę. Rosyjska załoga systemu elektronicznego czuła się niezwyciężona w swojej elektronicznej fortecy. Na ekranach ich samolotów widać było czystą przestrzeń powietrzną. Nie mieli pojęcia, że 90-kilogramowa głowica burząca sterowana przez GPS i poruszająca się z prędkością trzykrotnie przekraczającą prędkość dźwięku była już w końcowym locie nurkowym. Sierżant ukraińskiej jednostki SSO skulony na linii drzew 3 kilometry dalej obserwował ich przez termowizor. Zobaczył Krasukha. Cztery ciepły, świecący kształt w porannej mgle. Potem na chwilę świat pobladł. Rakieta M31 z prawdopodobnym błędem kołowym mniejszym niż 3 metry nie trafiła od tak w cel. Wyparowało. Uderzenie było tak precyzyjne, tak gwałtowne, że elektroniczna osłona nie tylko zawiodła, ona się roztrzaskała. Przez chwilę w ukraińskiej sieci dowodzenia zapadła jedynie oszołomiona cisza. Plan działał. Ale wojna nigdy nie jest taka prosta. Atak HIMARS wywołał również potężny impuls elektromagnetyczny, efekt uboczny, który tymczasowo oślepił pobliskie ukraińskie bezzałogowe statki powietrzne Shark, odpowiedzialne za ocenę strat bojowych. Przez krytyczne 30 sekund dowódcy działali w ciemno. Czy atak zadziałał? Czy główne zagrożenie bronią elektroniczną minęło? A może doszło do niemalże zderzenia, a uszkodzony, ale wciąż sprawny zakłócacz miał się ponownie włączyć? Każda sekunda wahania dawała 7-kilometrowej kolumnie więcej czasu na natarcie. Rozkaz wydano na podstawie potwierdzenia szeptem sierżanta SSO, przekazanego przez zapasowe łącze satelitarne Watra, Watra. Tesiels Nikeno. Ogień, ogień. Cel zniszczony. Nadszedł czas, by uwolnić rój. Rosyjscy dowódcy, nagle ogłuszeni szumem własnych niezagłuszonych radiotelefonów, poczuli błysk dezorientacji. Wtedy poczuli strach. Kilka sekund po tym, jak Krasuka 4 została unicestwiona, powietrze wypełnił nowy dźwięk.
Początkowo był to cichy szum. Potem przerodziło się w piskliwe brzęczenie. Dźwięk miliona wściekłych szerszeni. Z ukrytych pozycji wokół występu wystrzelono pierwszą falę. 120 ukraińskich dronów FPV Liuty. Każdy z nich to rodzimy anioł śmierci kosztujący mniej niż 1500 dolarów. Były tanie, jednorazowego użytku i zabójczo skuteczne, każdy uzbrojony w głowicę bojową PG-7 VR, ładunek tandemowy, zaprojektowany do niszczenia wybuchowego pancerza reaktywnego powszechnego w rosyjskich czołgach. Rosyjskie załogi zareagowały natychmiast. Powietrze wypełnił paniczny terkot działek kalibru 30 mm z BMP i głęboki gardłowy ryk ciężkich karabinów maszynowych. Smugi sięgały w niebo desperacko, próbując odeprzeć maleńkie, szybko poruszające się drony. Ale było ich za dużo, za szybko. Nie celowali w czołgi. Jeszcze nie. Ich celem były oczy i uszy kolumny. Ukraińscy operatorzy FPV, noszący gogle wideo, postrzegali pole bitwy jako ziarnistą grę wideo z perspektywy pierwszej osoby. Przemykali obok wymachujących dział BMPT, ignorując czołgi, i wstrzeliwali ładunki wybuchowe w anteny radarów pojazdów obrony przeciwlotniczej Pancyrs 1. Mobilne systemy SAM jeden po drugim eksplodowały kulami ognia ze skręconego metalu. W niecałe 90 sekund 4 pancerniki i 3 systemy TOR M2 zamieniły się w dymiące wraki. Parasol przeciwlotniczy został zniszczony. Kolumna była teraz ślepa i bezbronna przed ostrzałem z powietrza. A teraz pozwól, że zapytam. Czy widząc tak niesamowitą, doskonale wykonaną strategię wojskową, masz ochotę dowiedzieć się więcej o taktyce i technologii, które ją umożliwiają? Jeśli tak, rozważ subskrypcję kanału. Dogłębnie analizujemy współczesną wojnę, a Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć więcej takich treści. Druga fala dronów FPV miała teraz inny zestaw celów. Pojazdy dowodzenia i kontroli. Drony polowały na charakterystyczne oznaki. Lasy anten radiowych sterczące z dachów specjalistycznych BMP. Operator sterował dronem w pirackim locie nurkowym, lecąc z prędkością ponad 180 km na godzinę. Obserwował na ekranie, jak pojazd dowodzenia stawał się coraz większy, aż dostrzegł pojedyncze śruby na jego kadłubie. Nagle nastąpił błysk zakłóceń i kolejny rosyjski węzeł dowodzenia przestał istnieć. Panika zaczęła ogarniać kolumnę. Rozkazy nie napływały. Zdyscyplinowany 7-kilometrowy wąż zaczął zwalniać, nie wiedząc już, w którą stronę się obrócić. Ale prawdziwy geniusz ukraińskiego planu nie miał się rozpocząć od kolejnej eksplozji. To było coś o wiele bardziej podstępnego. Pułapka była bliska zaskoczeń.
Struktura dowodzenia kolumny była w rozsypce, a obrona powietrzna zneutralizowana, a niebo należało do Ukrainy. I pojawił się nowy rodzaj terroru. Nie był szybki ani zwinny. Był duży, powolny i miał pochodzenie rolnicze. 30 ciężkich heksakopterów, nazywanych przez żołnierzy Babą Jagą, wzbiło się w powietrze. Były to przerobione drony rolnicze, każdy zdolny do przenoszenia ciężkiego ładunku. Ale nie przenosiły bomb ani pocisków. Przenosiły skupiska min przeciwpancernych T-62. Rosyjscy dowódcy czołgów z zamkniętymi włazami chroniącymi przed zagrożeniem ze strony FPV usłyszeli je pierwsi. Niski, złowieszczy warkot dobiegający z góry. Baba Jaga nie zaatakowała kolumny bezpośrednio. Zamiast tego przelecieli 2 kilometry przed prowadzącym T-90 MN, a potem zaczęli zrzucać ładunek. Jedna po drugiej ciężkie, dyskoidalne miny spadały na asfalt autostrady T805-18. W niecałe 3 minuty drony natychmiast utworzyły nieprzekraczalne pole minowe na drodze konwoju. Ale tutaj wkroczyła wojna. Jedna z ocalałych załóg Torm 2 sterowana ręcznie zauważyła jeden z dużych, wolno poruszających się dronów. Pocisk pomknął w niebo. Baba Jaga eksplodowała w deszczu elektroniki i łopat wirnika, a jej ładunek 6 min spadło nieszkodliwie na błotniste pole. W polu minowym pojawiła się luka. Niewielka szczelina, ale wystarczająco szeroka, by czołg mógł spróbować się przez nią przebić. Ukraiński dowódca drona natychmiast to zauważył. Serce mu waliło. Cały plan, cała zasadzka opierała się na uwięzieniu kolumny. Miał jedną zapasową Babę Jagę w pogotowiu, ale jej wystrzelenie zajęłoby minuty, których nie mieli. Kropywa zadzwonił do swojego najlepszego operatora FPV. Widzisz tę lukę? Operator 22 latek o pseudonimie Kropywa, czyli Pokrzywa, nie odpowiedział. Już działał. Sięgnął po swojego ostatniego drona FPV, nie bombowca Lajutę, ale lekkiego drona zwiadowczego. Dwóch piechurów gorączkowo przymocowało pojedynczą minę TM-62 do podwozia za pomocą opasek zaciskowych i taśmy klejącej. To było desperackie, improwizowane rozwiązanie. Dron był strasznie niewyważony i z trudem nabierał wysokości. Kropywa walczył z kontrolkami, aż pobielały mu kostki. Nakłonił chwiejnego drona do lotu nad autostradą prosto w strefę zagrożenia systemu TOR. Widział, jak wieżyczka go śledzi. Nie miał czasu na czysty zrzut. Po prostu przechylił drona na bok. Ciężka mina zsunęła się, koziołkując i uderzając w asfalt dokładnie w środek szczeliny. Nie wyglądało to zbyt efektownie, ale zadziałało. Pułapka była gotowa.
Kilka sekund później prowadzący rosyjski T-90M, którego dowódca nie zdawał sobie sprawy z niebezpieczeństwa, przetoczył się prosto na jedną ze świeżo podłożonych min. Eksplozja była katastrofalna. 7,5-kilogramowy wybuch zerwał gąsienicę czołgu i roztrzaskał koła jezdne, natychmiast unieruchamiając wartą miliony dolarów maszynę. Czołg za nim gwałtownie zahamował, gwałtownie się zatrzymując. Potem czołg za nim. Katastrofalny korek zaczął się cofać wzdłuż całej 7-kilometrowej kolumny. Zdyscyplinowany natarcie przekształcił się w spanikowaną, nieruchomą masę celów. Wąska wiejska droga właśnie zamieniła się w strzelnicę. Czas na subtelność minął. Nadszedł czas, by szakale rozpoczęły polowanie. To, co zaraz usłyszysz, to dowód na siłę adaptacji i odwagi. Właśnie taką historię chcemy opowiadać. Jeśli ta analiza jest dla Ciebie równie fascynująca jak dla nas, rozważ kliknięcie przycisku subskrypcji. Pomaga nam to w dalszym ujawnianiu tych niesamowitych wydarzeń. Trzecia faza zasadzki rozpoczęła się nie od dźwięku drona, ale od wściekłego warkotu silników dwusuwowych. Z ukrytych pozycji w gęstych zagajnikach wzdłuż autostrady wyłoniło się 150 żołnierzy ukraińskich sił specjalnych. Nie jechali pojazdami opancerzonymi. Jeździli na lekkich wojskowych motocyklach terenowych typu KTM Enduro, pomalowanych w kamuflaż. Działali w trzyosobowych zespołach myśliwsko-zabójczych składających się z kierowcy strzelca z tyłu i obserwatora. Byli szybcy, zwinni i gotowi byli pokonać olbrzymy. Nacierali na flanki zatrzymanej kolumny niczym stado wilków, wykorzystując mgłę i teren jako osłonę. Rosyjskie załogi pojazdów, zdezorientowane i przerażone niewidocznymi atakami dronów, stanęły teraz w obliczu nowego, przerażająco dynamicznego zagrożenia. Zespół oznaczony jako Nomad 3 pędził w kierunku T-90M, którego wieża powoli się obracała, próbując namierzyć cel. Strzelec z tyłu motocykla trzymał na ramieniu wyrzutnię FGM-148 Javelin. Krzyczał, namierzając cel do radia. Potrzebował namiaru. Namierzacz Javelina z trudem uzyskiwał wyraźny obraz termiczny przez opary oleju napędowego i poranną mgłę. Kierowca motocykla gwałtownie lawirował, gdy ogień z karabinu maszynowego pobliskiego BTR-82 a przeszywał ziemię wokół nich. Nie ma loku! Odkrzyknął strzelec. Nie można było namierzyć. Przez chwilę wydawało się, że porażka jest nieunikniona. Ten wielomilionowy czołg miał ich rozwalić jak muchę. Obserwator zespołu, młody sierżant, podjął decyzję w ułamku sekundy.
Wystrzelił pojedynczą rakietę RPG-26 nie w kadłub czołgu, ale w blok silnika na tylnym pokładzie. Mała głowica bojowa wyrządziła niewielkie szkody, ale uderzenie i eksplozja wywołały nagły, olśniewający błysk ciepła. Zamknięcie! Krzyknął strzelec Javelina. Zamknięcie było! Nacisnął spust. Pocisk wystrzelił w górę, zostawiając za sobą kłąb dymu. Manewr znany jako atak z góry. Wzbił się wysoko w powietrze, a następnie opadł niemal pionowo w dół, uderzając w dach wieży T-90M, jego najcieńszy punkt. 8,4 kg tandemowa głowica bojowa Javelina przebiła pancerz jak papier. Amunicja w czołgu się skończyła. Wieża ważąca ponad 15 ton wystrzeliła w powietrze na wysokość 9 metrów, wirując jak moneta. Szakale dopiero się rozkręcały. Inne zespoły używały różnych narzędzi do polowań na różne ofiary. Wyrzutnie NLAW i AT-4 były używane z przerażająco bliskiej odległości poniżej 100 metrów, aby zniszczyć BMP. Żołnierze strzelali, a ich kierowcy natychmiast odjeżdżali, znikając z powrotem we mgle, zanim Rosjanie zdążyli odpowiedzieć ogniem. Polowali na przerażające terminatory BMPT. Te niezniszczalne pojazdy wsparcia ogniowego uzbrojone w działa i pociski były systematycznie izolowane i niszczone. Pojedyncza rakieta AT-4 trafiająca w układ optyczny pojazdu oślepiała go. Potem drugie ujęcie z innej perspektywy kończyło sprawę. Chaos był absolutny, a potem nadszedł punkt kulminacyjny. Głęboko w kolumnie termobaryczna wyrzutnia rakietowa TOS. 1, a niesławna Buratino, próbowała użyć swojej niszczycielskiej broni. Zanim jednak zdążyła wystrzelić, obserwator z zespołu Nomad 7 podał jej pozycję. Dwa javeliny, wystrzelone z różnych zespołów, przemknęły przez pole bitwy jednocześnie. Oba pociski trafiły w wieżyczkę wyrzutni, która była wypełniona 24 łatwopalnymi rakietami termobarycznymi. Rezultatem nie była eksplozja. To było miniaturowe słońce. Katastrofalna wtórna detonacja, która wyparowała wszystko w promieniu 100 metrów, wywołując falę uderzeniową odczuwalną na wiele kilometrów. Ta pojedyncza eksplozja złamała kręgosłup rosyjskiego oporu. To, co nastąpiło później, nie było już bitwą. To była rzeź. W niecałe 25 minut od momentu, gdy pierwszy motocykl opuścił linię drzew, elitarna rosyjska czołówka przestała istnieć jako zwarta siła bojowa. Autostrada TU-518 zamieniła się w tlący się śmietnik stopionej stali i potrzaskanych ciał. Gdy słońce zaczęło wschodzić, ukraińska piechota zmechanizowana wkroczyła do akcji. Nie po to, by walczyć, ale by okiełznać setki zdemoralizowanych i zszokowanych rannymi ocalałych, którzy teraz masowo się poddawali. Bitwa o Wremiwkę dobiegła końca. Ale lekcje płynące z jego tlących się następstw będą echem przez dziesięciolecia.
To nie było po prostu zwycięstwo lepszej technologii. To było zwycięstwo lepszej filozofii wojny. Rosja przyniosła młot. Potężną, potężną, ale sztywną siłę kierowaną odgórną doktryną. Ukraina odpowiedziała skalpelem rojem i siecią. Udowodnili, że taktyczną przewagę osiąga się obecnie dzięki szybkości łańcucha zabójstw, zdolności do znalezienia namierzenia, namierzenia i zniszczenia wroga szybciej, niż jest on w stanie zareagować. Ta nowa doktryna opiera się na płynnej integracji różnych technologii, drony wysokogórskie śledzące cel, łączność satelitarna przekazująca dane, precyzyjna artyleria taka jak HIMARS, pełniąca funkcję snajpera dalekiego zasięgu, eliminująca kluczowe uzbrojenie, takie jak Krasukha 4. Następnie roje tanich, jednorazowych dronów niszczących obronę przeciwlotniczą i struktury dowodzenia. I wreszcie wysoce mobilne elitarne wojska lądowe, zdolne do podejmowania decyzji w locie, by zadać ostateczny, decydujący cios. Każdy element sam w sobie był cenny, ale splecione razem stworzyły całość o wiele bardziej śmiercionośną niż suma poszczególnych części. Dane ekonomiczne mówią same za siebie. Szacunkowa wartość zniszczonego rosyjskiego sprzętu przekroczyła 500 milionów dolarów.
Czołg Sznanbu
90M kosztuje około 4,5 miliona. Pocisk Javelin kosztuje 175,0. Ale dron FPV, który sparaliżował obronę przeciwlotniczą kolumny, mniej niż cena używanego samochodu. Oto brutalna matematyka wojny asymetrycznej w XXI wieku. Nie zapominajmy jednak o ludzkim koszcie, jaki niesie za sobą ta technologia. 9 ukraińskich żołnierzy SSO zginęło w polowaniu na szakala. 22 zostało rannych. Ich zwycięstwo nie było ani czyste, ani łatwe, ani gwarantowane. Zostało okupione pomysłowością zapierającą dech w piersiach odwagą i poświęceniem. Stawili czoła pancernemu tytanowi i dzięki sprytowi i odwadze roznieśli go na kawałki. Udowodnili, że przyszłość wojny nie należy do strony dysponującej największą liczbą czołgów, ale do strony, która potrafi się adaptować, wprowadzać innowacje i panować nad przepływem informacji na chaotycznym polu bitwy. Stalowy wąż leży złamany w czarnej ziemi Donbasu. A świat po raz kolejny pokazał, że wola wolnego ludu uzbrojonego w odpowiednie narzędzia i błyskotliwą strategię to siła, której nie da się złamać. Jeśli doceniasz to dogłębne spojrzenie na realia współczesnego konfliktu, polub ten film, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwonek powiadomień, aby nigdy nie przegapić żadnej aktualizacji. Na koniec chciałbym zostawić Wam myśl do dyskusji w komentarzach. Widzieliśmy, jak Ukraina zintegrowała wiele systemów, aby osiągnąć to zwycięstwo.
Co waszym zdaniem będzie kolejnym przełomowym elementem na polu bitwy w miarę rozwoju technologii? Czy będą to w pełni autonomiczne roje dronów, zaawansowana cyberwojna, czy coś zupełnie innego? Chętnie poznamy wasze przewidywania. Dziękuję za oglądanie.